Witam Was serdecznie na kanale. Czy wiecie, że okna posiadają regulację lato-zima? Mało kto o tym wie. Dzięki temu zimą możemy zwiększyć docisk skrzydła do futryny i tym samym zapewnić większą szczelność, a dzięki temu zmniejszyć utratę ciepła. Jak to zrobić? Dowiecie się z dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak przygotować takie okno do zimy, a co za tym idzie, zminimalizować straty ciepła. Zapraszam. Jak przeprowadzić regulację szczelności okna i przestawić je w tryb letni lub zimowy? Aby to zrobić, musimy odpowiednio ustawić rolki mimośrodowe. To ile ich jest i jak są rozmieszczone, zależy od typu ramy. Dlatego jeśli nie potrafimy ich zlokalizować, warto skonsultować się ze sprzedawcą okien, od którego je kupiliśmy, lub skontaktować się z ich producentem. Zakładam, że posiadasz takie okno plastikowe i wierzę w to, że od momentu, kiedy majstrowie zamontowali to okno, nikt już do niego nie zaglądał i pewnie nawet nie wiesz, jak przebiega regulacja takiego okna. Standardowo okno jest ustawione w pozycji neutral, czyli tak jak zeszło z fabryki. Te mimośrody niektóre mają oznaczenie, tak jak tutaj w postaci tej kropki, niektóre nie mają, ale na 99,9% jest ustawiony po prostu ten mimośród w pozycji standardowej, a ja Tobie pokażę, jak takie okno przygotować do lata i jak takie okno przygotowywuje się do zimy. Przeprowadzę test z dwoma kartkami i zobaczysz, że to nie jest bardzo skomplikowana operacja. Musimy wyposażyć się w zestaw kluczy imbusowych w zależności od typu okna, od rodzaju okna. Różne te imbusy po prostu pasują w te mimośrody. U mnie jest to imbus numer 4. Za chwileczkę go wyciągnę i będziemy działali. I tak jak wspominałem wcześniej, jest tutaj kropka. Ona jest w pozycji dolnej lub górnej. Jest to ustawienie neutralne. Z chwilą, gdy przekręcimy imbus w pozycję, aby ta kropka była na godzinie 9. Jeśli nie macie oznaczeń, łatwo zauważycie, że ten mimośród jest po prostu niesymetryczny.
Tutaj ta strona jest szersza, ta strona jest węższa. I przekręcając go, to okno bardziej dochodzi po prostu tutaj do tego mocowania. Ja teraz okno ustawiłem w pozycji na lato. Okno zamykam i przeprowadzę teraz test z kartką papieru. Sami zobaczycie, że kartka da się wyjąć dosyć łatwo. Tak mam przygotowane okno na okres letni. Co jeśli nadchodzi jesień, nadchodzi zima? Chcę, aby te uszczelki bardziej były dociągnięte. Analogicznie czynność odwracam, czyli przekręcam mimośród na godzinę trzecią, aby tu było tak jakby więcej tego metalu, a tutaj mniej. I to samo robimy u góry. Zazwyczaj są to trzy miejsca, w których regulujecie to okno. Tu jest po prostu więcej tego metalu, z tej strony jest mniej. Czyli jeżeli z tej strony jest więcej metalu, to tak jakby bardziej to okno zostanie dociągnięte tutaj przez ten element. I też za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda przy użyciu kartki. Sami zobaczcie, że kartka już nie daje się tak łatwo wyciągnąć, a wręcz się urywa. Czyli okno jest bardziej dociągnięte i tak okno zostaje przygotowane przeze mnie na okres zimowy. Analogicznie robię to wszystko z każdym skrzydłem, więc jeżeli Masz taką regulację na imbus, możesz mieć na śrubokręt płaski. Sprawdź, czy jest asymetryczny, czyli z jednej strony jest więcej tego metalu, z drugiej mniej. W tym miejscu następuje regulacja i tak mam przygotowane okno do zimy. Po zwiększeniu szczelności na zimę pamiętaj jednak o tym, że brak wentylacji, a jednocześnie wysoka, wysoka wilgotność w pomieszczeniach grozi powstaniem pleśni, dlatego mimo wszystko należy regularnie pomieszczenia wietrzyć. Prawidłowo wietrzyć należy krótko, ale intensywnie, na przykład robiąc przeciąg. Wiele osób twierdzi, że tryb letni i zimowy w oknach PCV to mit. Nie jest to prawdą. Być może to wynika z faktu, iż w ich przypadku rolki mimośrodowe były w innym miejscu niż wskazywał na to poradnik. Możliwe, że niektóre starsze typy ram mogły ich nie mieć. Jest to jednak niejako standardem w dzisiejszych oknach plastikowych. Jeżeli tak będziecie mieli wyregulowane okno, wierzcie mi, zaoszczędzicie na stratach ciepła. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam też do mojej zakładki z filmami wideo, gdzie już nagrałem dla Was różnego typu poradniki. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Hej!